Chodzimy do przedszkola trzy razy w tygodniu z naszą przyjaciółką Kają.
Cześć, Kaja!
Cześć, Kaju.
Cześć, Dominika, jak się masz?
W porządku, dziękuję.
Dzisiaj będą rozdawane role do przedszkolnego przedstawienia. No dalej! Chodźmy! Chcę wiedzieć, kim będę w Trzech Małych Świnkach.
No tak, przedstawienie, wspaniale!
Ja chcę być małą świnką. Chrum, chrum.
Ja też! Chrum, chrum.
<laughs> Ty też chcesz być małą świnką, Kaju?
Mamusiu,
Tak, chrum, chrum,
Daj,
pomożesz mi?
chrum.
pomogę ci z kaskiem. Proszę bardzo.
Chrum, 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 chrum.
Idealnie. Świetnie chrumkasz, Tymek.
Chrum, chrum,
Chrum, chrum.
Chodź, pomogę ci z kaskiem.
chrum, chrum, chrum.
Chrum, chrum.
Proszę bardzo.
Chrum, chrum.
Tymku, skarbie, chodź tutaj, pomogę ci założyć kask. O, drapiesz się po głowie, swędzi cię?
Tak.
O.
Yy, widziałaś, widziałaś maila z przedszkola z zeszłego tygodnia?
Chrum, chrum.
Co?
Ta, tak. Ach, wszy, no jasne.
Yy, może dlatego się drapie.
Wszy?
Tymku, zdejmij na chwilę swój kask, muszę mieć bardzo dużo światła.
Mamusia powiedziała nam, że nasza pani z przedszkola wysłała jej maila, który mówił, że kilkoro dzieci w przedszkolu ma wszy.
Mamusia sprawdzała włosy Tymka.
Gdybyś tylko przez chwilę mógł nie drapać się po główce. Wiem, że swędzi, ale wytrzymaj.
Mm,
Hmm.
Och, tak, Dominiko.
O, tak.
Tak, z całą pewnością masz wszy, Tymku.
To dlatego swędzi cię główka.
no wiem.
Możemy iść już do przedszkola?
Oj, nie, przepraszam, Tosiu.
Mm.
Póki się tego nie pozbędziemy, nie możecie iść do przedszkola.
O,
Tosiu, czy swędzi cię główka?
tak, troszeczkę.
A ciebie, Kaju?
Nie.
Mnie bardzo swędzi.
Och, Tymku.
Dobrze, Kaju, trzymaj prosto główkę i się nie ruszaj.
Skąd Tymek ma wszy, mamusiu?
Kiedy dzieci bawią się razem, to wszy mogą przeskakiwać z główki na główkę.
Co to są te wszy?
Wszy wykluwają się z jajeczek zwanych gnidami, a jak się wyklują, to wtedy swędzi.
<laughs> Czysto, Kaju, nic nie masz.
Super!
No dobrze, siadaj, Tosiu, sprawdzimy twoją główkę. Zobaczymy. Tak, obawiam się, że ty też masz wszy jak Tymek.
Mm.
Ale ja ich nie chcę!
Oj, nie martw się, Tosiu, ja też miałam wszy, jak byłam w twoim wieku.
Zabierz je ode mnie!
Wszyscy mieliśmy wszy, skarbie, nie martw się.
Serio?
Tak, i dlatego wiem, jak się ich pozbyć.
Nie martw się, Tosiu, mamusia coś na to poradzi. Chodź i usiądź, tak jest.
Dobrze, Tosiu, Tymku, muszę wyczesać wam włosy. To specjalny grzebień, żeby pozbyć się gnid.
No dobrze, czas na nas, Kaju. Chodźmy.
Dlaczego Tosia i Tymek nie idą dziś do przedszkola?
Muszą zostać w domku. Usuniemy im wszy, żeby nie zarażały innych dzieci.
Oj!
Już w porządku, chodź, oczyścimy ci główkę.
Ale nie możemy dziś opuścić przedszkola.
A co z trzema małymi świnkami?
O, nie martw się, zapytam panią przedszkolankę o rolę dla was w przedstawieniu. Obiecuję.
Dzięki, Dominika. Proszę bardzo.
<laughs>
Pa!
Cześć!
Pa, Kaju.
Pa!
Dzięki, Dominiko, do zobaczenia.
Pa, pa!
To niesprawiedliwe!
Nie poszliśmy do przedszkola. Zostaliśmy w domu, a mamusia wyczesywała z moich włosów wszy. Włosy są takie śliskie, mamusiu. Dlaczego nałożyłaś na nie odżywkę?
Bo wtedy łatwiej wyczesać gnidy.
Mam sterczące uszka, jak trzy małe świnki. Patrz na mnie, Tosiu.
Tosia jeszcze jest na górze.
Mamusiu, kiedy Tosia do nas zejdzie?
Pójdę po nią, jak tylko skończę z twoimi włosami. Hej, Tosiu, co tutaj robisz?
Bawię się zabawkami na dywaniku, tak jak w przedszkolu.
Oj, Tosiu. Naprawdę chciałaś iść dzisiaj do przedszkola, co?
Tak. Czy nadal dostaniemy rolę w przedstawieniu, nawet jak nas nie było?
Pani przedszkolanka na pewno przydzieli wam jakieś role. Zobaczysz. A teraz chodź.
Wezmę króliczka.
No dobrze, weź króliczka. No już. Świetnie, a teraz chodź, pozbędziemy się tych gnid, żebyście mogli pójść do przedszkola.
Hurra!
<laughs> Prawie skończyłam, Tosiu.
To trwa wieki.
Twoje włosy są dłuższe niż Tymka.
Patrzcie na mnie! Puściłem na tę okazję specjalną muzykę. Zatańczyłem dla Tosi. Zobacz, jak tańczę!
Czysto, Tosiu.
Nie mam już nic we włosach.
Ja też nie mam!
Taniec zdrowych włosów!
Taniec zdrowych włosów!
No dobrze, już skończone. Sprawdzę wam główki za parę dni, czy na pewno pozbyliśmy się wszystkich gnid.
Dobrze, mamusiu, dziękujemy.
Dobrze, dziękujemy!
<laughs> Świetnie tańczycie. Dobrze, Tosiu, musimy umyć ci główkę i wysuszyć włosy, tak jak Tymkowi, żebyście jutro mogli iść do przedszkola.
Mamusia umyła mi włosy. Wysuszyła je i uczesała. I wtedy...
Kaja z mamą zaszły do nas po przedszkolu.
Cześć, Tosiu, cześć, Tymku. Cześć, Kaja.
O, cześć! Wchodźcie, wchodźcie.
Wiecie co? Będę w przedstawieniu małą świnką. Chrum, chrum, chrum. Mam nadzieję, że ja też. Chrum, chrum.
Może będziesz, Tosiu. Pani przedszkolanka prosiła Kaję, żeby przekazała wam te koperty.
W środku jest napisane, kim będziecie. Jaką dostałam rolę, mamusiu?
Pokaż.
Będę małą świnką?
No niech spojrzę. O, nie, ty będziesz domkiem.
Domkiem?
Tak.
Domkiem.
Tak, jesteś tym domkiem, który zbudowały trzy świnki.
To wiem, ale to chyba nie jest dobra rola.
Nasza pani mówiła, że to świetna rola. Będziesz grał trzy domki, Tymek.
Hurra!
<laughs> O, Tosiu, zobacz! Będziesz wielkim złym wilkiem.
Tak! Ra!
Jestem domkiem ze słomy. Ła!
Tęskniłam dzisiaj za wami.
Wtedy Kaja powiedziała:
Czy będziecie ze mną chodzić do przedszkola, jak się przeprowadzicie?
Czy będziecie ze mną chodzić do przedszkola, jak się przeprowadzicie?
Czy będziecie ze mną chodzić do przedszkola, jak się przeprowadzicie?
Będziemy, prawda, mamusiu?
Chcemy dalej chodzić do przedszkola z Kają.
Oczywiście, że będziecie. Nie wiem, co byśmy zrobili bez naszej Kai.
Chrum, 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 chrum. I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
I to, powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj bardzo swędziały nas głowy. Pamiętacie, czego użyła mamusia, żeby wyczesać nam wszy?
Czy to była szczotka?
Czy specjalny grzebień? Odpowiedź jest za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to specjalny grzebień.
Zobaczcie.
<laughs> Czysto, Kaju, nic nie masz.
Super!
No dobrze, siadaj, Tosiu, sprawdzimy twoją główkę. Zobaczymy. Tak, obawiam się, że ty też masz wszy jak Tymek.
Mm.
Ale ja ich nie chcę!
Oj, nie martw się, Tosiu, ja też miałam wszy, jak byłam w twoim wieku.
Zabierz je ode mnie!
Wszyscy mieliśmy wszy, skarbie, nie martw się.
Serio?
Tak, i dlatego wiem, jak się ich pozbyć.
Nie martw się, Tosiu, mamusia coś na to poradzi. Chodź i usiądź, tak jest.
Dobrze, Tosiu, Tymku, muszę wyczesać wam włosy. To specjalny grzebień, żeby pozbyć się gnit.
No dobrze, czas na nas, Kaju. Chodźmy.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!
Odwiedził nas dziś nasz kolega Robert.
Podnieś, podnieś to, Tymek.
Razem z Robertem występujemy w przedszkolnym przedstawieniu Trzy Małe Świnki.
Rety, mój kostium jest naprawdę świetny. Dostałem kostium domku. Mogę przymierzyć?
Tak. No, dobra. Zakładamy.
Nasze kostiumy są bardzo różne. Pokazywaliśmy je tacie, kiedy mamusia była na spotkaniu.
O, rety! Będziesz świetnym domkiem, Tymku.
Tato, nie mogę tego założyć.
Dobrze. Przełóż przez to rączki.
Pomożesz mi?
No dobrze. No, o.
Dziękuję.
Przyniosę ci maskę.
O, jeszcze maska. Chodź.
W przedstawieniu Trzy Małe Świnki gram rolę trzech domów, które zdmuchiwał wilk. Dziękuję. Pomożesz mi, tato?
No dobrze. Zakładamy.
Dziękuję.
O, to świetna maska. Halo? Uuu. <laughs> To o co chodzi w tym przebraniu, Tymku?
Jestem domkiem ze słomy. Widzisz?
Mhm.
A jak go teraz przekręcę, to będę domkiem z patyków.
Haha, genialne!
A teraz będę domkiem z cegieł.
Świetne przebranie, Tymek.
Uuu.
Dzięki! Fajny masz krawat.
Dobra. Mama powiedziała mi, że mamy przećwiczyć wasze dialogi z przedstawienia. Zgadza się?
O tak! Ale domek nic nie mówi.
Ale narrator mówi, to ja opowiadam historię.
A, a my ją odegramy.
No dobrze, chodźcie, pokażecie mi.
Dobrze, ale potrzebujemy złego wilka.
O, Tosiu! Tosiu!
Idę! Dmuchnę i chuchnę i cały domek zdmuchnę.
<laughs> Chłopcy, w domu jest wilk!
Nie, to ja, tato.
O, uff. <laughs> To co, przećwiczymy przedstawienie?
Tak. Gotowy, panie wilku?
Tak. Roar!
<laughs>
Dobrze, Tymek. Na początku przedstawienia jesteś domkiem ze słomy.
O!
Stań tam, proszę. A ty, Tosiu, czekasz na swoje wejście.
Dobrze.
Usiądź tam.
Dobrze.
Dziękuję. Dobra, ja mówię, nasza opowieść zaczyna się kiedy?
Kto to może być, tatusiu?
To jakaś pani i pan.
O, to ludzie, którzy mieli dziś przyjść oglądać nasz dom. Mama mówiła, ale zapomniałem.
O!
Otworzę drzwi.
O, no dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Witam pana.
Nasz dom jest na sprzedaż.
Proszę, proszę wejść.
Dziękuję.
Jest mały bałagan.
Nie szkodzi.
O nic nie szkodzi.
A ci ludzie mogą go kupić.
Robimy próbę do naszego przedstawienia.
Uuu.
Nazywa się Trzy Małe Świnki.
Kim jesteście?
Ja jestem Maciek, a to Maja. A wy kim jesteście?
O, ja jestem trzema domami.
A ja wilkiem. Ra!
A ja jestem narratorem.
No naprawdę, tak się nazywacie?
Nie. <laughs> Jesteśmy Tosia i Tymek. Mieszkamy tu, a to nasz kolega Robert.
Maciek i Maja przyszli obejrzeć nasz dom.
Kupią państwo nasz dom?
<laughs> Nie wiem. Musimy się najpierw rozejrzeć.
Zapraszamy do kuchni.
O, prowadź, wielki zły wilku.
Ra!
Tymek, przećwiczymy scenę z domkiem ze słomy?
Tak? Nie, jeszcze nie. Musimy pokazać z Tosią państwu nasz dom. Przepraszam.
No dobra.
Wrócę za chwilę i się pobawimy.
To są nasze rzeczy do malowania. Mamy tu pędzle i farbki. To jest lodówka z naszymi obrazkami. To nasz stół.
O!
A to są drzwi do ogrodu.
Tato, mogę pokazać państwu nasze pokoje na górze?
Hmm. Pewnie, że tak. Dziękuję za pomoc, kochani.
Ale najpierw musimy pokazać ogród.
A, no racja.
Chodźmy! Maja i Maciek obejrzeli nasz ogród. A potem Tymek pokazał im górę.
Ja to podniosę, podniosę.
O, ktoś się chyba zaklinował na schodach.
Proszę.
Kiedy poćwiczymy nasze role do przedstawienia?
Niedługo.
Tak, Robercie, to długo nie potrwa.
To twój pokój, Tymku?
Tak.
I mój.
Ja śpię na górnym łóżku.
A ja śpię na dolnym.
O! O, czy to twój króliczek, Tosiu?
Tak, to księżycowy króliczek.
O.
Co jeszcze pokażemy?
Sypialnię rodziców.
Oj, ostrożnie.
Zapraszam.
Uuu. Kolejny piękny pokój.
Mhm. Podoba nam się wasz dom, Tosiu i Tymku.
Brawo, bliźniaki. Ja zrobię naszym gościom herbatę, a wy dokończcie ich oprowadzać.
Dobrze, tato.
Możemy też dostać ciasteczka?
Zobaczę, co da się zrobić.
No i dostaliśmy ciasteczka. Czekoladowe ciasteczka. Mniam!
I kruche ciasteczka.
Maciek i Maja jeszcze raz obejrzeli każde pomieszczenie w naszym domu.
Dobrze ci idzie, Tymku.
Może ciasteczko?
O nie, ja nie, dziękuję.
Dziękujemy za oprowadzenie nas. Macie naprawdę uroczy rodzinny dom.
Zdradzić państwu ciekawostkę? Mieszkamy tu od urodzenia.
O, to dobrze się składa, Tymku, bo ja niedługo urodzę dziecko.
<laughs>
Czyli w pani brzuszku jest mały dzidziuś, jak w brzuszku mamy Antka?
Właściwie to dwoje dzieci.
Dwoje?
Bliźnięta?
<laughs> Tak, spodziewamy się bliźniąt.
Bliźnięta jak my?
Tak.
Bliźniaki są najlepsze.
Tak, to prawda! Pozwolimy teraz państwu usiąść, prawda?
O, dziękuję. Uuu.
Czyli kupią państwo nasz dom?
Jeszcze nie wiemy. Musimy to najpierw przemyśleć.
Chcieliby państwo to przemyśleć, oglądając naszą próbę?
Z chęcią zostaniemy i zobaczymy fragment.
Świetnie!
Proszę, możemy, tatusiu?
Nie widzę przeszkód.
<laughs> Mam nadzieję, że będą państwo tu mieszkać.
Ja też. I wtedy pan Maciek powiedział: właśnie taki
<laughs>
Właśnie taki szczęśliwy dom chcielibyśmy kupić.
szczęśliwy dom chcielibyśmy kupić.
Właśnie taki szczęśliwy dom chcielibyśmy kupić, Tosiu i Tymku.
Hurra!
O! Dzieci poruszyły się w moim brzuszku. Chyba im też spodobał się dom.
Tosiu, Tymku, chodźcie! Pokażemy przedstawienie.
Tak, Robert był bardzo cierpliwy. Możemy już zacząć przedstawienie.
Tymku, ty stań tutaj, a ty, Tosiu, czekaj na swoją scenę.
Dobra.
Wszyscy gotowi?
Tak!
Tak!
Trzy małe świnki. Nasza opowieść zaczyna się, kiedy pierwsza mała świnka zbudowała domek ze słomy. Oto on.
I to, powiedział Robert, byłoby na tyle. Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy! Ćwiczyliśmy dzisiaj nasze przedstawienie. Pamiętacie, kto był przebrany za wilka?
Czy to był Tymek?
Czy może Tosia?
Odpowiedź kryje się za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to Tosia.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!